Witam w kolejnym Wachlogu. Dzisiaj idziemy na siłownię i pokażę wam, jak się rozgrzewa Mariusz Wach. Lecimy. Ćwiczenia, które dziś pokażemy, są podstawowymi ćwiczeniami do wielu sportów. Tutaj akurat mamy boksera, wiadomo, ale nawet przy treningu 300-siłowym parę tych rzeczy może wam się przydać. Pamiętajcie, że rozgrzewka, wiadomo, i tak musi mieć element indywidualny. My tutaj też kładziemy nacisk na punkty, które chcemy poprawić, jak na przykład wspomniany staw skokowy. No i pamiętajcie też, że dane ćwiczenia będą wyglądać nieco inaczej u każdego z was. Tutaj mamy doświadczonego gościa z wieloletnią karierą, więc wiadomo, że niektóre ćwiczenia będą wyglądać nieco inaczej, między innymi przez kontuzje, które spotkały go na jego drodze kariery. Lecimy. Absolutnym fundamentem, niezależnie od tego, jaki sport uprawiacie, jest rolowanie. Jest to rodzaj masażu mięśni i powięzi, który ma za zadanie stworzyć te tkanki bardziej elastycznymi. W każdym razie na początku może być nieco bolesne, ale po regularnym rolowaniu będziecie w stanie spędzić inaczej, będziecie potrzebować znacznie mniej czasu na wałku. O rolowaniu już opowiadaliśmy, możecie sobie tu wejść i sprawdzić nasz odcinek. Natomiast my każdy nasz trening właśnie zaczynamy od chwili rolowania. Prawidłowa rozgrzewka powinna składać się z trzech faz. Rolowanie już mamy. Oprócz tego jest aktywacja oraz elementy dynamiczne. Teraz mamy aktywację. Tutaj absolutnie nie widzę sportu, który nie mógłby skorzystać z tego, że zaktywizujemy sobie przed treningiem właśnie mięśnie pośladkowe. Mięśnie pośladkowe są jednymi z najważniejszych, niezależnie od ruchu, który wykonujemy. Jest takim spoiwem łączącym górne z dolną połową ciała. Tutaj wiadomo, mamy do czynienia z bokserem, więc mamy modyfikację tego ćwiczenia, gdyż idziemy sobie właśnie w chodzie bokserskim. Żeby to wszystko było symetryczne, robimy to zarówno w southpaw, jak i w ortodoksie, czyli można powiedzieć i na lewą, i na prawą rękę. W przypadku innych dyscyplin, czy na zwykłej siłowni, wystarczy, że sobie będziemy chodzić symetrycznie. A pochodź symetrycznie, tak? O, no właśnie tak. Dokładnie bokiem i przodem jeszcze pokaż. I przodem jeszcze pokaż. Będziesz chodził. No, na przykład tyłem do przodu, dokładnie tak. To w przypadku. Jako że tak jak mówię, mamy do czynienia z bokserem i chcemy od razu go przyzwyczaić do pracy w jego naturalnym, można powiedzieć, środowisku, tam gdzie zarabia na chleb, czyli w ringu, no to chodzimy sobie w chodzie bokserskim.
Tutaj aktywizujemy rejony bioder, szczególnie zginacze bioder. Zauważcie, że we wszystkich tego typu ćwiczeniach używamy najlżejszej gumy, bo jak sama nazwa wskazuje, chcemy tylko aktywować te mięśnie, a nie je zmęczyć. One mają być gotowe, rozgrzane do pracy, a nie już dojechane. Znowu ćwiczenie, które możemy używać praktycznie w każdym sporcie. Przed siłownią również. Zobaczcie, jak poprawią się wasze przysiady, gdy fajnie zaktywizujecie właśnie rejony bioder. Staw biodrowy jest najsilniejszym mięśniem w naszym ciele, więc jeśli chcemy wykonać ciężką pracę i targać ciężkie ciężary, to koniecznie musimy go dobrze rozgrzać. To akurat wariacja, którą włączyliśmy do rozgrzewki, bo była nam bardzo potrzebna, ale każdy z ograniczeniem ruchomości w stawach skokowych może z tego skorzystać, czyli właśnie ich mobilizacja. Zauważcie, że znowu to jest praca na sile ekscentrycznej, czyli odchylamy, oporujemy gumę, jeśli chodzi o wyprost właśnie w stawie skokowym. Najważniejsze w tym ćwiczeniu będzie trzymanie stopy na ziemi, 3 punkty podparcia. W uproszczeniu chodzi o to, żeby pod małym, pod dużym palcem i pod piętą stopa, co by się nie działo, cały czas dotykała ziemi. To jest, tak jak już mówiłem, nasz największy mankament, akurat to zgięcie grzbietowe, które rzutuje nie tylko na pracę nóg w trakcie boksu, ale na przykład na głębokość przysiadów. Właśnie to musimy poprawić, żeby rozwijać dalej nogi i żeby te dolne partie pracowały i na treningu, i na ringu. Teraz mobilizujemy sobie stawy barkowe. Jest to ćwiczenie nieco zmodyfikowane właśnie pod Mariusza. Wy sobie możecie to robić nawet na ziemi. Chodzi o to, żebyśmy jakiś lekki nacisk wywierali, czy to na podłoże, czy to na ścianę i no znowu, tak jak widzicie, poruszali się z dołu do góry i z powrotem, tak by zaktywizować te rejony, a nie zmęczyć, powtarzam kolejny raz. No i teraz czas na aktywację rotatorów, bardzo drobnych struktur znajdujących się pod mięśniami naramiennymi, które zwykle ćwiczymy. Bardzo często ta struktura ulega kontuzjom, bo jest bardzo delikatna. Absolutnie kluczowy mięsień, kluczowe ćwiczenie dla osób uprawiających sporty walki na przykład, bo czy poprzez ciosy, czy przez same wstrząsy właśnie te rotatory są naruszone, ale w sumie jak o tym pomyślę, to każda aktywność, gdy ręce mamy przynajmniej na wysokości ramion w górę, czyli wszelakie zarzuty, wszelakie wyciskania, czy overhead press, czy military press też powinny być poprzedzone taką aktywacją. Wykroki, czyli ćwiczenie, które każdy bywalec siłowni przynajmniej widział.
W każdym razie w boksie niestety zaniedbywane, tak jak inne ćwiczenia na dolne partie ciała, mimo że praca nóg to wręcz jest klucz, nie tylko jeśli chodzi o poruszanie się, ale między innymi nawet o siłę ciosu, więc przed każdym ćwiczeniem dołu taki wykroczek bez ciężaru jest jak najbardziej wskazany. Ulubiony element rozgrzewki Mariusza, w cudzysłowie ulubiony, bardzo niewdzięczne ćwiczenie, wygląda dość niezgrabnie, ale niesamowite, jeśli chodzi o aktywację mięśni nazywanych core, czyli okalających nasz kręgosłup. Dobra, aktywacja skończona, czas wrzucić odrobinę dynamiki. Z tego jestem najbardziej dumny, bo tu najbardziej widać poprawę dynamiki u Mariusza i dlatego myślę, że już na następnej walce będzie widać, że ten gość będzie chodził, ale jeszcze pracy mamy mnóstwo, bo potencjał jeszcze jest niesamowity i fajnie, że już widać pierwsze efekty, ale to jeszcze nic, to jeszcze nic, o. To jeszcze nic. Kolejny element dynamiczny, przeplatanka, ale zauważcie, że nieco różni się od tego, co znamy z WF-u, bo jeszcze mamy na końcu to wyrzucenie biodra, a nie tylko przechodzimy sobie tak jak można powiedzieć trochę piłkarsko, tylko jeszcze dodatkowy element, który poprawia nam naszą aktywację właśnie rejonu biodrowego, no bo u boksera przy wszelkich sportach uderzanych, jeśli chodzi o ręce, no to jednak bardzo dużo tej siły, jest to mocno niedoceniane, wychodzi właśnie z biodra i nóg. I to też chcemy poprawić, chcemy, żeby Mariusz bił tak mocno, jak go na to stać. Bang! Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, zapraszamy do subskrypcji, no i piszcie w komentarzach, jakie jeszcze filmy chcecie zobaczyć. Bang!